A zobaczcie, ten kapelusik będzie dla was. O, Bańka jest. Przymierz ten kapelusik, on jest specjalnie dla ciebie wybrany.
No bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
No super, super. A może jeszcze
To?
Uwaga, cisza! Słuchajcie, dziewczyny, jest czas rozpocząć próbę, tak? Jesteście przygotowane? Tak. Tekst na pamięć? Tak. Tekst na pamięć? Super, to rozpoczynamy. Wreszcie możemy rozpocząć nasze próbę, prawda? Wracamy do normalności. Super, dobrze. Dziewczyny, więc tak, rozpoczniemy oczywiście od pierwszego aktu. To nie do szaleństwa, który stronę spotkaliście. To ty siedzisz, czekasz, ale nie spodziewasz się tu przyjść.
A słuchaj, a jak Michał wyjeżdżał, nie, do Jastarni, to już miał szczepienia zrobione?
2 dni wcześniej miał drugie. Także córka ze spokojem go puszczała i przyznam tobie, że ten mały trzynastolatek też jest zaszczepiony.
Aha. No. Mhm. No mój też się zaszczepił i też tak było, że zaszczepił się i następnego dnia już wyjazd.
Cieszę się z samego faktu, że Cię widzę i że tutaj jestem. No zadowolona jestem. Wszystko właściwie, co najgorsze, myślę, że za nami. Jestem spokojniejsza już po wszystkim, druga dawka, załatwione to wszystko. Już gdzieniegdzie wychodzimy, trochę się ruszamy, wyjazdy bez stresu. Powiem Ci, że to jest najważniejsze, że bez takiego wielkiego stresu.
Słuchajcie, dziewczyny, tak się cieszę, że już wróciłyśmy do tych prób, że to jest coś po prostu naprawdę, kurczę.
No nareszcie.
A kiedy ty się szczepiłaś?
No już dawno, na samym początku.
Aha.
Miałam dwuetapową i załapałam się na wyjazd na Gran Canaria w ostatniej chwili.
No świetnie, no.
O, ja jestem też zaszczepiona, czekam na to jak na zbawienie. Cała rodzina moja się zaszczepiła, nawet wnuki.
No.
Ja się już o nikogo nie martwię.
No właśnie, no.
No my też nie.
No. Człowiek ma taki
No.
No słuchajcie, krótko mówiąc, kamień z serca.
psychiczny spokój.
Świat otworem stoi, teatr czeka, ja jestem szczęśliwa, dziewczyny.
Tak jest. No, tak jest, super.
Super. No.
Ruszamy. Okej, to jesteśmy gotowe?
Tak.
Tak jest.
Szanowni Państwo, kochana publiczność, nie możemy się doczekać spotkania z Wami. Nie możemy się doczekać naszych występów. My już jesteśmy gotowe. A Wy?